No i ruszamy na aktywny wulkan. Po prostu ekscytacja sięga zenitu. No dobra, słuchajcie, byliśmy w miejscówce, którą wyczytałem, że jest polecana w internetach. Miało to kosztować 700 parędziesiąt kwecali, czyli jakieś 3 stówki z hakiem. Okazało się, że są totalnie zabukowani, jeśli chodzi o daty na jutro, co nas zupełnie nie urządza, bo następnego, w zasadzie za kilka dni już nas tu nie będzie, będziemy dużo dalej. Tak więc szukaliśmy na gwałt innej opcji. No i pan był bardzo miły, zarekomendował nam kilka innych miejscówek i tak przeszliśmy dosłownie dwa razy drzwi obok i trafiliśmy na jakąś lokalną agencję, która zaoferowała nam ceny rzędu 450 kwecali, co wydaje się naprawdę niską ceną. Natomiast w dużym skrócie, jutro rano, godzina 9, meldujemy się pod tymi dokładnie drzwiami i, moi drodzy, lecimy przepakować swoje plecaki, zgarnąć lunch, zgarnąć ciepłe ciuchy, które w ogóle musimy jeszcze dokupić w tym momencie. No i ruszamy na aktywny wulkan. Po prostu ekscytacja sięga zenitu. Ja się jaram jak dziecko. No więc jeśli chodzi o tą wycieczkę, to szczegóły brzmią następująco. Płacimy 350 dzisiaj, czyli jakieś 170 zł takiego wpisowego, powiedzmy. I to zawiera w sobie zarówno przewodnika, jak i transport do miejsca startu wycieczki, lunch, no w zasadzie tyle. Jeśli chodzi o koszty dodatkowe, które będzie trzeba uiścić na miejscu, to jest 100 kwecali za wbicie się do Parku Narodowego, który tam funkcjonuje, które jest płatne już na miejscu. To nam daje łączną kwotę 450 od łebka. To, co trzeba wziąć dodatkowo, to są jakieś ciepłe ciuszki, ale taka warstwa bazowa, bo jeśli chodzi o grubsze ubrania typu kurtka, rękawiczki czy inne tego typu rzeczy, bo tak, moi drodzy, tutaj prawdopodobnie temperatura spadnie nawet w okolice 0 stopni, czy wszelkiego rodzaju maty, śpiwory, koce i tego rodzaju usprzętowienie, to dostaniemy. Cóż więcej, jeśli chodzi o możliwe koszty dodatkowe, no to gdybyśmy chcieli się wspiąć na wulkan Fuego, czyli ten najbardziej aktywny sejsmicznie, ten, który regularnie sobie pryska lawą w górę i w dół, no to jest koszt dodatkowych 200 kwecali, ale już na miejscu dla przewodnika. No i tak to wygląda. Ze sobą musimy mieć właśnie wodę i kilka ciuszków cieplejszych, po które idziemy do lokalnego supermarketu. Jeżeli zaś chodzi o sam program wycieczki, to wygląda on następująco. Jest to 1,5 dnia i jutro o godzinie 9 startujemy spod tamtego miejsca, które wam pokazywałem i ruszamy autobusikiem do miejsca, gdzie mamy się przepakować. Gdy się przepakujemy, no to ruszamy już na trasę przynajmniej 4 do 6 godzin dosłownie pionowej trasy przewyższenia ponad 1000-metrowego. No i gdy dotrzemy do tak zwanego base campu, będziemy udawać się już Albo opcjonalnie na wulkan Fuego, żeby go zobaczyć z bliska, albo po prostu chillować sobie, patrząc na niego z oddali. Tak mija pierwszy dzień, potem nocowanie w namiotach na wysokości około 3,5 tysiąca metrów, więc srogie przewyższenie. No i cóż, i następnego dnia pobudka o świcie około godziny 4, czyli na wschód słońca. Meldujemy się, przynajmniej w idealnym scenariuszu, pozbawionym wszelkich problemów wysokościowych. Meldujemy się już na szczycie wulkanu Acatenango.
Allá, mamá, allá, mira.
Mam nadzieję z pięknymi widokami, mam nadzieję, że z resztkami energii, które zostaną, by cieszyć się tym miejscem. No i cóż, potem wejście, zejście, przyjazd do Antiguy i czas będzie ruszać w kolejne piękne miejsce. To ja tak tylko dodam, że w ogóle fascynuje mnie ten wątek wspięcia się na wulkan, ale jest we mnie też mnóstwo obaw, bo najwyższe miejsce, w którym się świadomie przynajmniej znalazłem, do tej pory to jakieś 2000 metrów, więc kontekst prawie 4000 metrów, wysokościówka może zrobić robotę. No ale będzie dobrze, co ma nie być, nie? Generalnie tak straszą, straszą, ale myślę, że nie takie granice się pokonywało, nie takie bariery się przekraczało. Jesteśmy już w La Bodegona, czyli w miejscu, gdzie można dostać absolutnie wszystko. Przepotężny supermarket, dosłownie z każdym produktem, o jakim możecie sobie pomyśleć. I idziemy szukać ciepłych ubrań. To jest naprawdę ciekawa odmiana po tych wszystkich małych sklepikach, których jest tutaj multum. To jest większe niż największy supermarket, który możecie uświadczyć u nas w Europie. Naprawdę. Wszystko. Absolutnie wszystko. Do wyboru, do koloru. A musimy się dobrze przygotować, jakieś przekąski, wodę oraz ciepłe ubrania, bo temperatura na takiej wysokości może spaść nawet w skrajnych momentach do minus 10 stopni. Dacie wiarę? W Gwatemali. Ale o klimacie powiem jeszcze za parę chwil pewnie. Obkupieni już w skarpety i cieplejsze ubranka, przechodzimy obok lokalnej ludności. No i cóż więcej mogę powiedzieć? Idziemy właśnie do miejsca noclegowego. A przed chwilą jeszcze oddaliśmy ciuszki do pralni. I pralnia również zlokalizowana w ogóle w jakimś sklepie u jakiejś pani z Zosi. Wszystko na patencie. Mapy Google'a tutaj w ogóle wariują. No jest inny świat. Jeszcze jedna taka refleksja. Idziemy sobie, jakkolwiek te budynki są naprawdę prześliczne, przecudowne. Tak, Ada miała naprawdę trafne spostrzeżenie, z którym ciężko się nie zgodzić, że to miasteczko jest bardzo, ale to bardzo nastawione na turystów. I to się przebija absolutnie w każdym wyrazie. Wszędzie. Wszystko, wszystko pod turystów. Ale tu pięknie.
Tutaj chyba mamy taki najbardziej reprezentatywny kawałek całej Antiguy. Piękna woda, piękne ptactwo i w ogóle zapomniałem powiedzieć, dzisiaj rano jak siedziałem i gadałem do was z tego miejsca, w którym się zatrzymaliśmy na dzisiejszą noc, mam wrażenie, że mignął mi koliber. Mikroskopijny ptaszek, długi dziób, tak śmiesznie, robotycznie latający we wszystkie strony. I w ogóle natura tutaj myślę, że będzie czymś przewspaniałym. Ale na razie zachwycamy się oczywiście tym, jak wygląda krajobraz miejski. Całe miasto jest zbudowane w ten sposób na planie takich skrzyżowań i jednokierunkowych uliczek. Kolorowo, wulkany w tle, cieplutko, no i trochę jednak turystycznie. Słowem uzupełnienia, nie wiem czy tylko w mojej głowie, ale Ameryka Centralna, Południowa pewnie też, ale głównie Ameryka Centralna kojarzy się z raczej chybotliwym poczuciem bezpieczeństwa. Natomiast odkąd tu jesteśmy, jest turystycznie, więc pewnie jakaś wzmożona czujność w kontekście kieszonkowców czy jakichś wyłudzeń wskazana. Ale jest zupełnie bezpiecznie. Ci ludzie wszyscy są bardzo pomocni, bardzo otwarci, bardzo uśmiechnięci. Naprawdę te ich uśmiechy są po prostu od ucha do ucha. Także pierwsze wrażenie naprawdę super. Natomiast wyczytałem gdzieś, że tutaj nie ma polskiej ambasady. Jest najbliższa w Meksyku i podobno podlegamy pod placówkę również w Panamie. Tak więc w kontekście wsparcia naszego rodzimego kraju i władzy trzeba mieć to na uwadze.
Avant, il était à plusieurs.
Te chodniki tutaj są tak wąskie, że jeżeli ktoś idzie z naprzeciwka, to po prostu jest wymianka ze wszystkich stron i aż można ścianę porysować. A tutaj mamy jeszcze gwatemalską flagę, na którą składają się trzy równe pionowe pasy: niebieski, biały z emblematem, no i znowu niebieski. Te kolory mają takie znaczenie symboliczne, z tego co wyczytałem, bo niebieski, zresztą tutaj też widoczny, oznacza stałość, sprawiedliwość, a biały czystość. W emblemacie z kolei znajduje się kwezal herbowy, czyli narodowe zwierzątko Gwatemali, ptak kwezal. Jest to ptak uznawany przez Majów za posłańca bogów, obecnie po prostu jako symbol wolności. Na tej fladze Gwatemali podobno kwezal przycupnął na pergaminie z napisem Wolność 15 września 1821 roku, upamiętniając ni mniej, ni więcej datę uzyskania niepodległości Gwatemali.
Pod samym pergaminem, w tym symbolu, widnieją też karabiny i szable, które mają oznaczać obronę tej wolności. No a wieniec laurowy, jak to zazwyczaj bywa, symbolizuje odniesione zwycięstwo. Ot historia o fladze. Boże, chodzenie po tych kocich łbach tutaj. Naprawdę te chodniki są... Pożal się, Panie Boże. <laughs> Można zginąć. Przeszliśmy całe miasteczko i docieramy do naszego drugiego noclegu. Nocleg numer 2. I tak jak wcześniej pokazywałem wam, co możecie dostać w Antigle za złotych 200 za noc, co wydawało nam się naprawdę wysoką ceną i bukowaną na ostatni moment, ale wydaje nam się, że to może być kwestia tego, że po prostu są tutaj jakieś obchody i wydarzenia i celebracje związane ze Świętem Zmarłych i jeszcze tym wyścigiem kolarskim. Tak dla równowagi. Teraz pokażę wam, co możecie dostać za dosłownie 15,50 za osobę. Nieźle, co? Tak więc, moi drodzy, wchodzicie sobie taką zabarykadowaną bramą, jak do jakiejś fabryki. Idziecie korytarzem pełnym betonozy. Mijacie <laughs> zrujnowane blachy dachowe, a także inne drzwi, okablowanie, które może na was spaść. Przecudownie piękne kwiatki. I wchodzicie do kolejnej barykady, którą otwieracie sposobem, bo przecież cyk. I witamy w naszych skromnych progach. W zasadzie nie w całych naszych skromnych progach, bo nasze skromne progi, tu jeszcze raz prezentuję system otwierania drzwi. Nasze skromne progi to jest ten pokój. Tutaj prawdopodobnie jest kolejny i kolejny, a może gospodarz mieszka. No tak czy inaczej mamy taką przestrzeń tutaj. Jest śmietnik, jest nawet <laughs> woda. Łazienka jest oczywiście tutaj na zewnątrz. Czyściutkie zlewy, bo jak żeby inaczej. A tak wygląda zabarykadowany, no i załadowany naszymi rzeczami pokój, czyli mniej więcej 2,5 na 2,5 metra. No ale słuchajcie, czego chcieć więcej? 30 zł za noc. Więc mówiąc wprost, da się, da się. Jest łóżko, jest nawet prywatny pokój, więc naprawdę myślę, że to jest uczciwa cena. Ło, o ile łóżko się pod nami nie zawali, to jest to naprawdę uczciwa cena za dobę. No i sumarycznie wychodzimy na tym naprawdę całkiem dobrze. Idziemy się poszwędać jeszcze po mieście, zobaczyć, co ciekawego można tu jeszcze porobić. Chociaż w większości mam poczucie, że Antigua to po prostu szwendanie się i chłonięcie tego prekolumbijskiego klimatu. No to jest nasza okolica i tak jak tu widzicie nad sklepem domostwo, okablowanie. No i generalnie to już chyba nie jest zbyt bogata miejscówka. Tu raczej nie ma fancy hoteli, tylko lokalne domostwa. Idziemy teraz na punkt widokowy, żeby zerknąć sobie na to piękne miasteczko z nieco wyższej perspektywy.
Tego, co na razie rzuca się w oczy, to takie dwa podstawowe środki transportu w Gwatemali to właśnie albo te takie tak zwane chicken busy amerykańskie, dawne autobusy szkolne poprzerabiane na komunikację publiczną, albo shuttle busy, czyli takie transporty zorganizowane przez jakieś biura turystyczne bądź inne miejsca, które organizują wam czas i wożą turystów od hotelu do hotelu. Oczywiście są pewnie też jeszcze inne popularne środki transportu, ale to rzuca się w oczy od razu. Łomatko. I my jutro mamy się wbijać na prawie 3,5 tysiąca metrów na lokalnym punkcie widokowym. Klimat i gęstość powietrza sprawia, że już mamy umieranko. Będzie wesoło. Ja nie wierzę. To jest droga, którą sobie mamy dreptać. To jest pion. Mam wrażenie, że jakbyśmy szli na czworaka, to byłyby równe szanse. Co sądzisz, Ada?
Że Kuba nie byłby sobą, gdyby nie zrobił nam rozgrzewki dzień przed.
Oczywiście, że tak.
Nadążyć za tym chłopakiem, to ja... Nie chcielibyście być na moim miejscu.
Dlatego teraz wszyscy wiwatujemy dla Ady, bo jest mega dzielna i zawsze dotrzymuje kroku moim bardziej lub mniej mądrym pomysłom. No ale serio powiem wam, że to, co się tutaj dzieje przed nami, a wchodzą sobie do góry teraz absolutnie wszyscy. I jakaś pani w średnim wieku z dwoma córeczkami i jakaś babuszka, pewnie z trzylatką. <laughs> Więc nie ma co marudzić, tylko iść do przodu, ale wjechanie tutaj autem bądź motorkiem to też jest nie lada wyczyn. Kto to wymyślił? No i kiedy patrzy się na taką prawdziwą Gwatemalę, gdzie jednak większość społeczeństwa żyje, podejrzewam, na bardzo niskim poziomie. O, tu kolejny piesek śpi. Sporo tu bezdomniaków. No to raczej wygląda to w ten sposób. Blacha i takie nieciekawe tereny. No i dochodzimy do punktu, gdzie życie lokalne kwitnie. Jak widać, są sprytniejsi i podjeżdżają tutaj autkami. Niemniej jednak można się zatrzymać przy kolorowych parasolkach, zjeść świeżego owocka, kupić watę cukrową, przekąski, no i popuszczać latawce.
Podobno jest tutaj jakieś święto, gdzie tworzą naprawdę przeogromne latawce, mierzące nawet kilka metrów, ale to chyba nie tym razem. Tu powoli się już wyłania perspektywa na Antiguę i na okoliczne wulkany, ale pewnie jeszcze ładniejszą zobaczymy, schodząc nieco niżej. Właśnie kupiliśmy jakieś bliżej niezidentyfikowane owocki z jednego ze stoisk. To coś przypomina w smaku trochę taką twardszą morelę. A Ada tutaj dzierży w dłoni coś, co nazywa się rzekomo mango, ale pani nas zapytała, czy wrzucić nam do tego soli, więc stwierdziliśmy, że czemu nie. Natomiast to może być ciekawy eksperyment. Jak oceniasz, Ada? <laughs>
Kwaśno-słone. Chrupkie. Cierpkie.
Ciekawe.
Nie ma nic wspólnego z mango.
A, no właśnie, bo poprosiliśmy przecież o mango.
Chociaż czuję posmak mango.
Tak? Jest mango?
Mhm.
No to ciekawostka.
Może to takie niedojrzałe mango.
<laughs> Może. Tak więc eksperymentujemy z owockami.
Odmiana zielona.
Idealny moment dzień przed wulkanem. <laughs> A punkt, na którym się znajdujemy, to jest coś, co się nazywa Cerro de la Cruz. Taki punkt widokowy na całe miasto, chociaż na razie tego w widoku jeszcze nie uświadczyliśmy. Mam nadzieję, że uda się go zobaczyć tutaj przed nami. Jeszcze więcej sklepików, jeszcze więcej kramików z jedzeniem i z innymi pierdółkami. A tego <laughs> może w tle słychać śmiech Adrianny. Jest to mocno ironiczny śmiech, bo jedyne, co z tym chciałbym zrobić w tym momencie, to po prostu wyrzucić do śmietnika. No, nie wiem jak wy, ale u mnie wizja takiego twardego, mało słodkiego melona posypanego solą nie brzmi zbyt dobrze. No dobra, czyli my po prostu przyszliśmy z troszeczkę innej strony, można by rzec wręcz od zaplecza. A to tutaj znajduje się ten piękny, główny punkt widokowy na całe miasteczko. No i trzeba przyznać, że to robi robotę. A jeszcze lepszą robotę robi to, jak sobie człowiek pomyśli, że jutro będzie dreptał o tu, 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 aż na szczyt tego pięknego wulkanu, który maluje się tam gdzieś za chmurami. A mówiąc o tych chmurach i o tym, co się maluje za mną, warto powiedzieć, że w Gwatemali mamy dwie pory roku, czyli suchą i deszczową. W tym momencie prawdopodobnie właśnie rozpoczyna się pora sucha, natomiast patrząc po tych chmurach nie jestem tego pewien. No i warto jeszcze też powiedzieć o kontekście klimatu w samej Gwatemali, bo jest to strefa klimatyczna podzwrotnikowa, wilgotna tak zwana, gdzie naprawdę są naprawdę spore różnice temperatur i wiatrów, zarówno jeśli chodzi o północ, jak i południe.
Bo teraz jesteśmy mniej więcej, można powiedzieć, w stronę centrum Gwatemali, natomiast na jej południowym krańcu są tereny bardziej górskie, na terenie północy są tereny bardziej nizinne. No i wiadomo, związane z tym różnice temperatur sięgają naprawdę nawet kilkunastu stopni w tym samym czasie. I tak na przykład rejon, w którym jesteśmy obecnie, to jest 23-25 stopni. Rejon, w który będziemy się udawać wspinając się na wulkan, to będzie pewnie okolice, tak normalnie okolice 10 stopni, a nawet mniej, w nocy około zera w Basecampie. Natomiast jeśli chodzi o tereny na północy, do których będziemy się udawać później, no to już są temperatury rzędu 30 stopni, więc jak widzicie, rozpiętość jest przeogromna. A tu piękny widok na Antiguę. Zejście drugą stroną, no i wracamy tym samym do miasta. Ta droga tutaj już jest zdecydowanie bardziej cywilizowana aniżeli ta pionowa ściana, którą wspinaliśmy się w pierwszą stronę. No i tutaj też jest zdecydowanie więcej białasów. A na wieczór, w zasadzie na późne popołudnie, bo bardzo szybko się tutaj ściemnia, pojawiamy się jeszcze w centrum, żeby skosztować tego, jak wygląda klimat Gwatemali i Antiguy po zmroku. Tutaj mamy Park Central. Tutaj handel kwitnie, panie noszą na głowach, mamy różne zabawki dla dzieci, szale i innego rodzaju ciekawostki. Jest bardzo ciemno, więc nie mam pojęcia, czy cokolwiek będzie widać, natomiast musicie mi uwierzyć na słowo w takim razie, że ludzi jest tutaj ogromna ilość. To miasto naprawdę żyje cały czas. No a tutaj jeszcze najbardziej znane ujęcie z Antiguy. Tutaj mamy sprzedawane kolejne pamiątki, a to brama wejściowa. Tak zwany Arco de Santa Catalina. Tu mamy jakieś lokalne przekąski, tu mamy prawdopodobnie niezbyt opłacalne cenowo knajpki. No słuchajcie, typowe turystyczne miejsce. I tak bym chyba podsumował Antiguę, że jeżeli wyłączyć myślenie o tej przestrzeni i o tym miasteczku z perspektywy turystycznej i po prostu docenić piękno tych wszystkich budynków, bogatą historię, która za nimi stoi, a także to wszystko, co zbudowało to miasto, plus to, jakie ma otoczenie, bo oczywiście mówimy cały czas o pięknym otoczeniu pośród wulkanów, no to to jest naprawdę przecudowne Przecudowne miasteczko, na którym można się zatrzymać na naprawdę sporo czasu. Jeśli jednak dołożymy do tego masy turystów i tłumy wszędobylskie plus ceny, które są adekwatne do turystycznego ruchu, no to myślę, że już to tak różowo to nie wygląda. Niemniej jednak zdecydowanie warto pojawić się w Antigua. Wejdźmy jeszcze sobie tutaj na koniec, zobaczmy, co to takiego. I tu mamy chyba, moi drodzy, jakąś wystawę pięknych latawców. Nawet nie wiem czego. Czy to nie są przypadkiem jakieś tradycyjne dekoracje, a także lokalny bazarek, gdzie można kupić dosłownie wszystko i wyposażyć się w pamiąteczki. Ja już widzę wzrok Ady, która weszła do tego sklepu, więc naprawdę, drodzy panowie, uważajcie, jak wchodzicie tutaj ze swoimi wybrankami, bo zginiecie na długie godziny. No ale trzeba przyznać, te ich kolory, wszystkie wynikające z tradycji Majów i tej całej cywilizacji są absolutnie tęczowe, bajeczne, przepiękne. No sami zresztą spójrzcie, jak wygląda tło za mną. To aż bije kolorami po oczach. Powiem tylko, że ceny też są naprawdę adekwatne. Wszystko jest tutaj horrendalnie wręcz drogie. Nawet w przeliczeniu na nasze. O, jakbyście chcieli, możecie sobie nawet przywieźć pamiątkowe jajko z Gwatemali. <laughs> Niesamowita kreatywność. No ale powiem szczerze, jeżeli ktoś z Was kolekcjonuje pamiątki z różnych krajów, to myślę, że Ameryka Centralna i jej bogactwo kolorów, i to naprawdę przepotężne bogactwo kolorów, to jest coś, co zdecydowanie skradnie Wam serce. I tak, moi drodzy, żegnamy się już z Antiguą i jutro meldujemy się, w zasadzie o poranku, meldujemy się przed biurem podróży, z którym ruszamy na wyprawę na wulkan. Nie mogę się doczekać. Naprawdę ekscytacja znowu, podkreślę, jest przeogromna. No i cóż, słyszymy się już jutro.
Czujesz, że chcesz zanurzyć się głębiej w podróżnicze klimaty? Koniecznie zasubskrybuj kanał i zostań ze mną na dłużej. Nowe, ekscytujące filmy z całego świata w każdą niedzielę w południe. W międzyczasie wskakuj również na Instagrama, gdzie znajdziesz krótsze relacje z podróży. Do zobaczenia!